Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj witamy Was z przepięknego miejsca, jakim jest Sanktuarium Matki Bożej Licheńskiej, Królowej Rodzin, miejsce, w którym święty JanPawełII przed wielu laty pobłogosławił, poświęcił tę świątynię, a modlimy się razem z naszymi parafianami z Koszarawy Bystrej na koronce do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze. Zachęcam Was wszystkich bardzo serdecznie do naszej wspólnej modlitwy, do tego, aby napisać intencję, do tego, aby napisać poprzez hashtag skąd jesteście, napisać swoje imię, tak jak zawsze poprzez hashtag, udostępnić naszą modlitwę, koronki do Bożego Miłosierdzia, byśmy mogli dotrzeć do jak największej ilości osób. Modlimy się za siebie nawzajem, modlimy się za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Pamiętajcie, kciuk do góry na YouTubie, dzisiaj tylko na YouTubie koronka, transmisja. Modlimy się o dar nieba dla księdza Piotra Pawlukiewicza, o dar jego beatyfikacji. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających, dla nas o dobrą śmierć i za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Mamy jeszcze 7 minut, więc może Koszarawa Bystra i reszta wszystkich pozdrowić, machając, bo już jesteśmy na wizji od 2 minut. Bardzo serdecznie Was wszystkich witamy. 60 osób plus za chwilę jeszcze będą osoby na urządzeniach. Bardzo się cieszę, że jesteście na o nietypowej porze, na koronce do Bożego Miłosierdzia. Może ktoś chce coś powiedzieć z Was, dlaczego się modlicie na koronce albo dlaczego pojechaliście? Ola, dlaczego pojechałaś na pielgrzymkę? Klara. Zaniemówiła z wrażenia, widzicie? Ale Karol na pewno coś powie.
Mama Karola.
Tata.
<laughs> Tata, tata. Widzicie, wszyscy są mądrzy, jak nie ma na wizji, a to idzie na cały świat. Ale pan Marek może coś powie. Pan Marek Ryszka. Słuchajcie, bardzo nietypowo, bardzo nietypowo. Panie Marku, co pan powie na wizji? <laughs>
Przyjechałem prosić o wiele łask.
Bardzo dobrze, niedostatecznie. Pani Joasia. Tylko będzie słychać. Mama, córka, mama. Widzicie, wszyscy, wszyscy, wszyscy się boją, ale to jest właśnie radość Kościoła, to jest doświadczenie Kościoła. Bardzo się cieszę, że wszyscy jesteśmy. Już poprawiam mikrofon, jeszcze muzyczka nam tu jakaś gra, ale tak na poważnie już teraz modlimy się za chwilę wspólnie na koronce do Bożego Miłosierdzia. Jeszcze mamy 5 minut, więc możemy zaśpiewać jedną z pieśni. Jezu, ufam Tobie. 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 Nasze plany i nadzieje, coś niweczy raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie od najmłodszych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby zwątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. Jezu, ufam Tobie, Od najmłodszych lat, Jezu, ufam Tobie, choćby zwątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. Jeszcze raz niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam nas wszystkich do wspólnej modlitwy za dusze w czyśćcu cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, intencji o radość nieba dla księdza Piotra Pawlukiewicza o dar jego beatyfikacji. Módlmy się za siebie. Rozpoczynając nieco wcześniej, dzisiaj koronka do Bożego Miłosierdzia tylko na YouTubie, nie ma jej na Facebooku. Zachęcam do udostępniania naszej modlitwy, wpisanie poprzez hashtag swojego imienia, wpisanie poprzez hashtag miejscowości, hashtag Jezus, hashtag Maryja, hashtag modlitwa, hashtag koronka. Każdy z nas może to uczynić. Dziękujmy Bogu za szczęśliwą podróż dla grupy ponad 50 osób z Koszarawy Bystrej i nie tylko, ale głównie z Koszarawy Bystrej na naszą pielgrzymkę parafialną do Kalisza Lichenia, Niespodzianka, Częstochowa, Jasna Góra. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla nas i całego. Dla Jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Czwarta dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ostatnią piątą dziesiątkę ofiarujmy za nas wszystkich modlących się, za nasze rodziny, za rodziny przeżywające kryzys, za wszystkich, którzy odrzucili Chrystusa, odeszli od Kościoła, od sakramentów, za tych, którzy zostali w jakikolwiek sposób skrzywdzeni przez ludzi Kościoła. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego, dla Jego bolesnej męki, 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 Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Pomódlmy się za naszą Ojczyznę, pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi. Za wszystkich niewierzących, za wszystkich, którzy są przez złego ducha w jakiś sposób owładnięci, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Moi drodzy, Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Dziękuję pielgrzymom z Koszarawy i nie tylko, z Jeleśni. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pamiętajcie, kciuk do góry, lubię to na Facebooku i subskrypcja kanału. Do zobaczenia z Bogiem.